Siemaneczko, z tej strony AndryŚ i słuchajcie, wiem, że miałem między odcinkami znaleźć jakąś bazę. Wiem, że miałem nadrobić przedmiotów i że tak powiem, mam pełen plecak, ale bazy jeszcze nie znalazłem. Mamy tutaj masę, po prostu masę budynków do eksploatacji. Znalazłem jakieś fajne miejsce, dlatego postanowiłem się włączyć i pokazać wam mniej więcej, jak to wygląda. Przelecimy sobie szybciutko dzisiaj Seven Days to Die. Jutro postaram się wrzucić Pokemony, jak i jakąś jedną ze starszych gier. Z gier typu, w co my wcześniej kiedyś graliśmy. Jest te... To jest chyba jakiś teren wojskowy, bo jest tutaj pełno wojskowych, jak i właśnie takich zombie typu, typu właśnie po jakichś, nie wiem, badaniach czy coś. No, tu sobie przeczytamy. Yo! Wow! Nice! Wow. Powiem wam szczerze, że jest tego dość sporo tutaj. Zresztą jak sami widzicie, tam coś z tyłu chyba za nami jeszcze szło. Dobra. Przelecimy szybko. Zobaczcie, jaki mam pełny ekwipunek. Po prostu mam cały zapchany ekwipunek. Gdzieś coś jest. Na górze czy na dole? Tak, jakaś baza wojskowa. Podziemna baza wojskowa w dodatku. No dobra. Do widzenia. Żegnamy. O, idzie. Idzie Magda Gessler, uwaga. Idzie Gesslerowa. Tu jeszcze jakiś tutaj, o. Dobra, padło wszystko.
No i co? I tu będą pustki teraz. Wiecie co? Ja zamknę sobie te drzwi. Nie zamknę. Chciałem zamknąć, abyśmy mieli... Jest, coś gdzieś tutaj jest, tylko że taśma hydrauliczna jest na pewno nam potrzebna do, do motocyklu. Do motocyklu, do motorynki. Czy mamy tylko trzy, niestety, tylko trzy. Ojeju, trzy wytrychy. Muszę tych wytrychów nazbierać, bo tam widzicie, znalazłem miejsce sobie z... Yy, jak on, jak to się nazywa? O, fajnie. Z sejfami. Tam bodajże pięć sejfów jest w tym miejscu. I przydałoby się... Tak, to jest jakaś baza tutaj wojskowa. Z tego co widzę. Jakaś tajna baza wojskowa. Jakaś rakieta chyba to jest. No dobra, lecimy dalej. My nie wiem, czy my powinniśmy iść na górę, czy my czasem nie powinniśmy schodzić niżej. Ale najpierw sobie skoczymy szybko na górę. W ogóle tak, wiecie co, ja sobie zmienię broń. Na coś szybciej strzelnego, coś lepszego i bardziej poręcznego. Użyjemy, olej bierzemy, bo to idą tutaj do mnie. Dobra. Ja zapraszam. Pana wojskowego trzeba ze dwa, trzy razy strzelić, jak nie więcej, bo po prostu ma bardzo duży pancerz, no. Do widzenia, kurwa. O, a pan tu skąd się wziął? Niech pan nie wstaje już, no. Ty też już nie wstawaj. Dobra, tu się nie da wejść. Oni tędy sobie wchodzą. Czy my tu mamy coś jeszcze ciekawego? Nie, dobra. To wiecie co? Lecimy tam na dół. Wiecie, użyjemy sobie.
Bardzo fajna rzecz, ta mega miazga. Sami widzicie, jak się szybko poruszam. Mam zbyt dużo przedmiotów w ekwipunku. Woda mi jest... Nie woda, tylko... Wow! Ale teraz tak, wam powiem jedną rzecz. Dobra, udało się. Na szczęście mi się udało tutaj wskoczyć. Sądzę, że troszkę zombiaków pospadało tam na dół, próbując się dostać tu do mnie na górę. Wow! Dobra. E, myślałem, że będzie troszkę ciężej, że tak powiem. Udało nam się to w miarę szybko. Co my tutaj mamy? Pełno śmieci, dosłownie wysyp śmieci. Z tych śmieci mamy tutaj trochę fajnych rzeczy. Taśma, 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 muszę ją zabrać. O, uwielbiam, uwielbiam szperać po, po tych szafeczkach. Fajne rzeczy można znajdywać czasami w tych szafkach. Niestety tutaj nie było nic ciekawego. Dobra, szybko śmieci. Jedne, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Zaraz wyrzucimy przedmioty. O, idzie wojskowy. Jeszcze wam powiem tak. Stamtąd mi jeszcze wychodzą. Jeszcze mi stąd próbują wyjść. No, trochę tego tutaj jest. Dobra, przeładujemy sobie. Dobra. Poszło to szybko i sprawnie. Czy my tutaj coś mamy? Amunicja do shotguna nie jest potrzebna. Do pistoletu i do karabinu sobie weźmiemy. Mamy jeszcze dużo tej amunicji, ale to jest zawsze Tutaj mamy jakieś śmieci, dobra. Do widzenia. Nie wstawaj nawet, nawet się nie waż wstawać. Jakiś magazynek. Dobra. Dobra, wytrycha bierzemy. Amunicji do shotguna nie, bo mamy jej nadmiar. Tygiel. Ulepszenie jest potrzebne do wytwarzania kutej stali, stalowych grotów oraz szkła kuloodpornego w kuźni. No i teraz tak. Czego ja mam się pozbyć? Ja nie mam się czego pozbyć. A ja nie będę brał i dźwigał. Dobra, trudno się mówi. Lecimy dalej. Szybciutko skoczymy, zobaczymy. Ojć, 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 już nie. Starczy. Dobra, no dwa jeszcze te możemy wziąć naprawcze zestawy, bo one się bardzo przydają. Zresztą tak, wiecie co, zrobimy sobie... Wiem, że są wysokie poziomy tego, ale i tak mamy tych zestawów naprawczych bardzo dużo. Tak więc czy zużyjemy teraz, czy później, to nie ma znaczenia. Już? Czy już cię naprawdę zabiłem? Dwa razy cię zabiłem, wiesz? Do widzenia. Powiem wam tak, świetny jest ten pistolet. Naprawdę świetny, super sprawa. Jednym strzałem rozpierdzielam głowę. Jest tutaj gdzieś z powrotem jeszcze jeden ten. To ja takich nazywam robotnicy, bo to są takie tacy typowi robotnicy. Dobra, tam jest na pewno. W ogóle tak, ja zobaczę, co to tutaj jest. A to jest jakiś właz. Ja nie wiem, czy to nie jest właz do wyjścia. Tak, to będzie właz do wyjścia. Wia. No dobra, no to tak.
Już nie wstawaj nawet. Dobra, padł. Fajnie. Tam mamy fajny... Tam mamy nasz skarb, po który idziemy. Teraz tak, gdzie oni się tutaj dokopują? Aha. On wyszedł sobie tak, tak po prostu, tak? Bo mógł, to sobie wyszedł. No spoko. Dobra. Tego troszkę więcej. Polecimy, jeżeli chodzi o kulę. I to jest troszkę mocniejszy. Dobra. Teraz na szybko tutaj. Książeczki do czytania są. Ale mi wyskoczył. Ale mi wyskoczył. Tak mnie straszyć? Dobra, tutaj pewnie będzie też... Tutaj mamy walizkę. Nie mamy nic ciekawego. Dobra, śmieci jeszcze. Dobra, mamy gdzieś zrzut. Gdzieś tutaj zrzut sobie poleciał. Ale dobra. No i mamy tak, taśma, to i do tego amunicja. I co, to wszystko? No dobra. Zobaczymy, co tutaj będzie w skrzyniach. To bierzemy, to bierzemy. Nie bierzemy nic. Boom. To bierzemy. Łańcuch niepotrzebny. W ogóle to się opłacało iść po to? Ale żeście dali nagrodę. Dobra, wiecie co? Miazga. Użyj. Lecimy.
Właśnie tutaj jeszcze coś. Teraz tak, wam powiem jedną rzecz. Nie ma tu nigdzie wejścia żadnego? Jest jakieś wejście. No dobra, byłem tutaj. A, to już jesteśmy na wyjściu. No i super. Tak, dobra. Cyk, i wyszliśmy z bazy. Tak więc no, jeżeli chodzi o mnie, super miejsce. Naprawdę bardzo fajne. Tylko teraz tak, przydałoby się stąd wyjść. Widzicie? Tak to zrobimy, dobra. I widzicie, mam tutaj pełno, pełno rzeczy do szperania. Miejsc w ogóle do przeglądania. Tutaj mamy wspaniałego zombiaka, który próbował się do nas dostać. W ogóle tak, nie wiem, gdzie tutaj założymy sobie bazę, bo ja na mapie, na mapie sobie zaznaczyłem bazę y, moją tutaj tą drugą, którą miałem. I tutaj tą pierwszą bazę sobie też również zaznaczyłem, którą mieliśmy na początku. Tak, abyśmy wiedzieli, gdzie mniej więcej po rzeczy dojechać. Dobra, tu jest zamknięte. Gdzieś coś tu słyszę, psa jakiegoś. Tam jest zombiak. Psa nie widzę. Dobra. Dobra, udało się. Wiecie co? Chyba zrobimy tak, że... Nie wiem, bazę w kościele to nie bardzo chyba, co? Hmm. A może bazę sobie zrobimy tutaj? W tym silosie. Co wy na to? Wejdziemy, przeszperamy to, wskoczymy sobie szybko na to i do tego silosa.
Do widzenia. Nie wstawaj nawet już. Ty też już nie wstawaj, wężu. Ja tutaj, tutaj jeszcze gdzieś są zombiaki. I to nie jeden. Yy, tak, to tutaj trzeba sobie postawić. Na pewno jeszcze tutaj będą zombiaki na mnie zeskoczą z góry. A nie, nie ma. To nie bierzemy. Paliwo puste. W koszu na śmieci pustka. Stół, ale szkoda, że to jest stół taki, na którym nie możemy tworzyć przedmiotów. Bardzo szkoda, no ale trudno. Musimy jakoś to przeboleć. Tutaj mamy do sprawdzenia pusto. Spadaj, kur. Pusto. Dobra, tamten zleciał na dół. Tak więc mamy go. Pająk idzie. Dobra, już go chyba nie ma. Chyba się pozbyliśmy tego pająka. Tak, i tak zrobimy. Wiecie, że zostaniemy tutaj. Tu jeszcze ktoś będzie. Nie wstawaj. To takie na dobitkę dla sprawdzenia, aby w żadnym wypadku się nie podniósł. Zobaczymy, co tutaj jest. I mamy tutaj tak, to i to bierzemy, dobra. Amunicja. Do tego mi się przyda. Do pistoletu to, co wejdzie, to wejdzie. Dobra. Wiecie co? Ja już wiem, czego nie wziąłem z tej bazy tamtej. Śpiwora. I tu będzie ten problem.
Będzie problem, bo tak, nie wziąłem śpiwora i nie mam czego? Nie mam trawy. Po trawę niestety musimy wyjść. I teraz tak, dwa włókna roślinne nie mogę zdobyć, bo co? Potrzebuję dziesięć tych włókien, tak? Dobra, mamy już dwanaście. Dobra, no i co? Lecimy na górę. Lecimy na górę, założymy sobie bazę. Ale refleks. Nice. Tylko przy okazji się przestraszyłem trochę. I patrzcie. Zobaczcie. Mamy tutaj bazę. I to będzie chyba dobre, po-, dobre miejsce, jeżeli chodzi o bazę, tak? Ja sobie tutaj tak wezmę, wytworzę śpiwór. Dobra. Teraz tak. Yy, b, b, b. To wyrzucamy. To sobie tutaj rozłożymy. Dobra. Nie, w tym miejscu sobie rozłożymy. I tak, weźmiemy sobie jeszcze bezpieczną skrzynię, wytworzymy. Czy my możemy pochodnie wytworzyć? Nie możemy, bo nie mamy ani tego, ani tego. Dobra. Wytworzymy sobie jeszcze skrzyneczkę i do skrzyneczki pakujemy dosłownie wszystko to, co tutaj mamy. Moment, moment, miazgę ja zabieram i to zabieram. To i to jest mi niepotrzebne. To, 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 to również nie. Po... Amunicji też tyle nie potrzebujemy. Zostawimy sobie to, co tutaj jest. To sztucera sobie weźmiemy, bo sztucer nam się przyda na odległość. To, to, to i to. Zrobimy i sobie to zostawimy.
Mogę ci coś powiedzieć?
I tak, weźmiemy tak, to tutaj. Sprawdzimy, co tutaj jest. Tutaj mamy żelazny kastet. Niepotrzebny nam jest, dobra. Yy. Ej, wiecie co? No niedobrze, bo nam znikło całe to ściano. No dobra, trudno. W ogóle tak, musimy załatwić jakąś pochodnię, bo będziemy mieli tutaj bardzo, bardzo ciemno w nocy. Ale dobra. Nikt nie będzie o tym wiedział, że my tu jesteśmy w nocy. Dobra, co my tutaj jeszcze musimy sobie na pewno zrobić? Na pewno potrzebujemy zrobić... Yy, a z tego sobie zrobimy, już trudno. Yy, schody. O. Brakuje nam czegoś, nie wiem dokładnie czego, ale coś mi się wydaje, że brakuje nam dosłownie tego żelaza. No już okej. A weźmiemy, złomujemy. Nie, nie będziemy złamować. To nam się przyda, to niech sobie zostanie. Dobra. I mamy prowizoryczną bazę. Ale w ogóle tak, wiecie co? Ja sobie tu jeszcze... O kurde mol! Ale żem teraz przysadził. No ładnie. Dobra. Pół godziny. Teraz to ładnie odwaliłem. Tak to jest, jak się człowiek... Co to ma być? Czemu tak się dzieje? Powiedzcie mi, czemu tak się dzieje? Znowu złamałem nogę, no. Ojeju, noga w szynie, dobra. Dwukrotnie złamaliśmy nogę w tym odcinku na samym końcu, tak więc na szczęście mamy bazę. Znaleźliśmy. W następnym odcinku sobie troszkę poszperamy. Mamy tutaj dwa takie fajne, widziałem dwa takie fajne budynki, dość spore, dość duże. Tak więc w następnym odcinku sobie poszperamy. Na teraz się z wami żegnam. Zostawcie suba, lajka i koma. W komentarzu dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć u mnie jutro na kanale. Na pewno wlecą Pokemony na wieczór. Ale czy chcecie jakąś grę z dawnych czasów? Żebym coś zaczął grać? Nie wiem. To, co starsze Dawne pokolenie, czyli takie osoby jak ja, takie osoby jak niektóre w wieku trzydziestu lat, teraz już, to wtedy grały sobie właśnie w Diablo jeden, w G T A, w Vice City, G T A trzy, G T A dwa, G T A jeden. Y, Dajcie znać, jaką z tych gier starszych chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. Ja troszkę o niej opowiem, postaram się znaleźć jakieś fajne, interesujące materiały i później sobie zaczniemy ogrywać tą grę i zobaczymy, jak to było. Tak więc na dzisiaj się żegnam. Piona, trzymajcie się i na razie.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.